Kupuj gry na g2a.com. Link znajdziesz w opisie. Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym odcinku Cities Skylines. Słuchajcie, dzisiaj, no cóż, planujemy w końcu tą przebudowę tej strefy tutaj.
Today, and
Prawdopodobnie też tak, zmienimy, znaczy tu jest jeden zjazd, tu jest drugi, który też połączymy.
recordings are basically liquid crystal computers, so we should, in principle, be able to communicate with rocks.
Prawdopodobnie cała stacja kolejowa, towarowa zostanie przeniesiona, więc ja sobie tutaj pozwolę na razie załączyć czas stop, po to, żebyśmy mogli tak, no na pewno się pozbędziemy tego rozjazdu tutaj.
Believe me, I've tried in the past. Just can't get through to them. Me blocking? I don't know, but I'm pretty sure that the guy who writes those computers is onto something. Tell you what that is.
On będzie trochę inaczej rozbudowany.
You're listening to Home Line Radio.
Więc na pewno tutaj out, na pewno to idzie out. Tutaj na pewno będziemy mieli całkowicie inaczej to zrobione. Tutaj też ten kawałek możemy ciachnąć. Tak przy okazyjnie. Dobra. W ogóle nie wiem, czy tej strefy całkowicie też nie przenieść. Zastanawiam się nad tymi, no czy te w sumie fabryki może bym tu zostawił, ewentualnie można by je przenieść tutaj w ten rejon. Jeszcze się zastanawiam. <clears throat> W każdym razie za chwilę to jakoś to wykminimy. Czyli tutaj dosyć będzie sporo roboty. Okay, oczywiście na pewno dzisiaj tego, słuchajcie, nie skończę, to nie ma szans na to. Ale myślę, że powoli jakoś to ogarniemy. Najważniejsze jest to, czy na pewno tutaj to wszystko zostanie, czy jednak gdzie indziej. To jest pytanie numer jeden. Te drogi musimy wszystkich się pozbyć, żeby teraz zacząć usuwać. Co to jest? O, a budynek nie jest pusty, dobra, bo to są śmietniczki. Bęk. Dobra, po kolei, słuchajcie. Okej.
Mam kilka opcji takich. W ogóle zrobiłem tak, jak mówiłem. Słuchajcie, tutaj pozbyłem się tej góry, więc możemy tutaj autostradę ogórnikową ogarniać i tak dalej. Góry poszły tutaj w ten teren. Także tam będzie ten. No i tutaj też pozmieniałem. Jak widzicie, nie ma tej rzeczki tutaj. Jest taki półwysep jakby. A coś takiego można by to tak nazwać. Z takim cypelkiem. W sumie ten cypelek, wiecie na co byłby fajny? Na taki Manhattan. <laughs> Tylko wiadomo, to trzeba by się tego pozbyć. Zrobić tutaj takie normalnie obrzeże i tutaj wiadomo takie ultra wysokie już wieżowce. Strefę taką biznesową, nie? Tak bym to widział tam. Okej. No i tu mamy trochę rolnictwa. No to rolnictwo też można by ewentualnie przenieść. No bo to w sumie tutaj <clears throat> ten kawałek no mogłoby zostać, nie? Tu ten. A z rolnictwem bym tu całkowicie gdzieś uciekł. Tutaj na pewno tego też nie będzie. Okej. No to myślę właśnie przenieść gdzieś tutaj w te rejony. Bo w niczym by to nie przeszkadzało. Fabryki, nie? Tylko tak się zastanawiam, gdzie można by uciec wtedy z tym rolnictwem, nie? W ogóle gdzie my mamy takie jakieś, bo tych gleb tutaj żyznych nie ma jakoś specjalnie dużo. Można by na przykład połasić się na tą połać tutaj. I zrobić to rolnictwo nieco dalej od miasta. Czym by to nie przeszkadzało niż tutaj upychać. No bo to w sumie praktycznie centrum później będzie, nie? A to przekształcić normalnie w jakieś mieszkania i tak dalej, a strefę takich, wiecie, wysypisk elektrowni można by zrobić tutaj, w tym kompleksie. Tylko trzeba by zmienić ten rozjazd, bo on i tak jest cholernie brzydki, to jest ten standardowy. I w sumie to by wystarczyło, nie? Później można by się nawet tutaj jeszcze połączyć raz, żeby mogli mieć szybszy dojazd na przykład, nie wiem, tutaj włączyć dla osobówek ten kawałek, a po prostu żeby te, nie wiem, służby mogły tędy jeździć. Przykładowo, nie? Także tak bym to widział. Okej. Muszę sobie tu zweryfikować wszystko. No te pompy można by też w zasadzie przenieść.
Nie byłoby to złe, nie? I wtedy tutaj dzięki temu byśmy zyskali trochę miejsca takiego w zasadzie na... No cóż, na w zasadzie mieszkania takie, wiecie, domki jednorodzinne na przedmieście w zasadzie, a tutaj centrum, wiadomo, nie? Prawdopodobnie to by też wyleciało, a czy ta strefa by się zamieniłoby się ją w wieżowce. A domki wszystkie jednorodzinne tutaj, nie? Dobra, to zróbmy tak. To mamy tą drogę. Tą drogą moglibyśmy spokojnie na razie dotąd sobie podciągnąć. A tu w przyszłości jeszcze lotnisko gdzieś będzie na pewno. W zasadzie takie małe dziury. Możemy całkowicie się już ich pozbyć. Ok, tego też. Tego też.
Saddle up in the mornings with Jimmy and the Stallion, the only morning show featuring DJ Jimmy Fries and a 4-year-old quarter horse named Clover.
Tu takie bagno na razie mogą <laughs> bagno może zostać.
This is Jimmy Fries coming to you from Studio 2.
Okej.
Whoa, whoa! <laughs> Looks like someone's horsing around. <laughs> That's okay.
No tu mogłaby faktycznie druga nitka tej autostrady iść.
Easy, easy, boy.
They'll play your favorite hits, give out great prizes, and laugh their way through your commute. Jimmy and the Stallion, stable entertainment only on Cities Radio.
Chociaż tak się zastanawiam później, czy tej nitki na przykład stąd nie puścić by jej tędy tutaj. Cak, cak. Później ten kawałek tu zostawić.
We're having another relaxing day here at Calm the Mind Radio. We'll be returning to the music in a moment, but first, let us
Znaczy tu by musiała tak czy siak zostać, nie?
slow down and reflect on the things that have happened in the past.
Ewentualnie sobie można by tak zrobić, że autostradę puścić tędy. Że ta autostrada, słuchajcie, by sobie leciała, leciała przykładowo gdzieś, no weźmy sobie.
Okay, that's enough.
O nie, gdzieś mniej więcej,
Only focus on the positive here at Calm the Mind Radio.
no jakbyśmy tutaj, nie?
So let's get back to the music then.
Później jakoś tak, żebyśmy mieli, wiadomo, więcej takiego, nie? Chodzi mi o to, żeby mniej więcej tak. To wtedy byśmy mogli spokojnie tutaj, o ten kawałek bym zostawił na przykład, nie? Tej autostrady.
<clears throat> A później ten. No tutaj byłyby zjazdy do stref przemysłowych, nie? Plus do lotniska jeszcze, które by tam powstało. Nie jest to zła opcja. Zastanawiam się, czy nie lepiej byłoby nawet jeszcze dalej przesunąć ten zjazd, żeby tutaj gdzieś i taki naprawdę srogi. Aż mam teraz rozkminę. Dobra, ale tak czy siak te fabryki pójdą tu. A te pójdą tu, tak jak mówiłem. Przynajmniej na razie. Chociaż to na razie możemy jeszcze zostawić, póki to tutaj sobie nie rozplanuję tej opcji jak z tą autostradą. Więc dobra, na razie te fabryki. Tutaj w zasadzie co to, jaka to jest gleba, bo to jest chyba żyzna? Tak, żyzna, więc możemy się jej pozbyć w zasadzie, bo i tak to nam nie będzie tutaj totalnie do niczego potrzebne. Okej, tutaj też. No ta, chociaż w sumie tą leśniczą też można by ewentualnie przenieść. Żeby tutaj też wykorzystać później ten cypelek, nie? Skoro tu będzie cypelek, to też fajnie by było coś takiego, albo jakiś stadion tutaj, nie? To tak, to jest fajnie, tutaj przy wodzie będą, wiecie, grunty, gdzie będą, wiecie, money, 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 money. <laughs> Więc szkoda, szkoda marnować takiego gruntu, nie? Dobra, więc tak, rafineria rafinerią. No nie wiem, czy to połączenie w ogóle tutaj by zostało. Na razie będzie musiało tutaj, wszyscy będą tutaj śmigać. Więc teraz tak. To możemy out. Dobra. Parkingi też out. Cak, cak. Ależ duże, ależ to będzie, słuchajcie, duże przebudowanko. Czy tutaj zostały coś w podziemiach? Tak, okej. Teraz musimy jeszcze tutaj przebudować co nieco. W ogóle te rozjazdy, ogólnie te rozjazdy muszę sobie, na razie będą takie jakie będą, ale finalnie też je muszę jakoś tam rozbudować.
Dobra. Okay, moment, muszę się tutaj odnaleźć. Tu jest tak, tu jest tak, okej. Tu jest w ogóle w ten sposób. Okej, z tej możemy też zrezygnować. Tutaj pójdzie oczywiście rondo, ale takie większe na jakieś 70. Może być. Tu mamy trzy pasy w tą, trzy pasy w tą, więc trzypasmowe rondo też. Ok, na rondzie oczywiście na tych, no come on, na tych ustrojstwach nie ma przejść dla pieszych. Przejście dla pieszych trzeba będzie gdzieś ogarnąć tutaj, wiadomo, no bo będą łazić. Żeby się tutaj nam nie zatrzymywali specjalnie. Dobra, to na razie będzie musiało tak zostać jak jest. Tu mamy rondo. Okej. W porządku. Teraz tak. W sumie widzicie, zacząłem, miałem tutaj, a zacząłem na razie tutaj. <laughs> Teraz sobie weźmiemy tą. Poczekajcie, tu mamy strefę z olejami i strefę z tym, dobra. Tutaj można by jeszcze troszeczkę podciągnąć, w porządku. Okej, tu też można by jakieś małe rondko.
Hi, this is your host, Katie Calloway. We're digging deep today, all the way down to that ultimate place of blissful I hope not in a weird way.
Co to jest? Posterunek policji mały, może iść tutaj.
You're listening to Calm the Mind Radio. Don't touch that dial.
Dobra, ta będzie musiała stąd wylecieć. I ta też.
Ta. W sumie tutaj to zrobimy też mały porządek. Dobra, dwa pasy w tym, więc tutaj też spokojnie. <clears throat> Dwupasmowe, jednokierunkowe. A w sumie to jest jednokierunkowe, dobra. Tylko wiadomo, też musimy powyłączać przejścia dla pieszych tutaj. Ok. W porządku. Dobra. Teraz zostaje nam ta uliczka. Tu na razie puszczę sobie tak. Nie wiem, czy tutaj będzie może jakiś wiadukt, czy coś do tej strefy tutaj później. To się okaże, to się zobaczy. Jeszcze nie wiem, czy tutaj będzie zjazd z autostrady. Na pewno gdzieś tutaj jeden. Znaczy no, właśnie, pytanie jak z tą autostradą tutaj, nie? Bo jestem powoli za tym, żeby ją tutaj stąd całkowicie wyrzucić. Ale możecie dać znać w komentarzu, co myślicie o tym, żeby ją zostawić tylko tutaj na tym zjeździe, ale odciąć jej ten kawałek i żeby ona szła tędy. Żeby ją tu przenieść. Możecie dać znać w komentarzu. To myślę, że co nieco mi też pomoże. Dobra. Brakuje mi tu drzew. Dobra, rafineria. Rafineria mogłaby być gdzieś w tym rejonie, bo tutaj mamy oczywiście blisko <clears throat> blisko ten, nie? Bo rafineria opiera się na... No, zazwyczaj, wiecie, no na ropie naftowej, nie? <laughs> Więc dobrze by było. Dobra. W sumie zrobili tak. Okej.
Tu musieliby jechać do końca. Ale tu gdzieś byśmy sobie wrzucili tą rafinerię, nie? Chodź, rafinerio. Rafinerię byśmy dali w ten sposób tu. Okej, no bo w sumie blisko, nie? Więc w sumie no jak najbardziej sensownie, nie? Pod rafinerią fajnie by było, żeby były, wiecie, jakieś parkingi i tak dalej, nie? Trochę drzew tutaj pasowałoby też dać, no bo tak bez drzew to taka lipa, nie? Niech będzie, że jesteśmy w jakimś tam stopniu eko. <laughs> Dobra. Brakuje mi, słuchajcie, wiecie, do takich fabryk, do takich tych budynków biurowych, nie? Że po prostu jakiś zarząd czy coś, ale myślę, że jakbym tutaj puścił jakąś malutką drogę pokroju takiej i zrobił tu później parę biur, to myślę, że to by było nawet w porządku. Ale zobaczymy. Dobra, to teraz tak, parking. Wiadomo, trzeba będzie jeszcze, słuchajcie, wykminić ten. Wykminić tutaj jakiś transport publiczny, nie? Można by zrobić ewentualnie jeszcze. Nie wiem, na ile to jest. Wiecie, o co chodzi, nie? Nie wiem, czy mi się tak zmieszczą, czy będę musiał przesuwać. Tak, będę musiał przesunąć tutaj. Kurde, jedno. Zobaczmy, jakby to wyglądało. No dobra, jakbyśmy teraz... No dobra, spróbujmy teraz tutaj przyciąć kawałek. I teraz znowu wrócimy do tego.
Dobra. Tutaj można by zrobić wróć, wróć, wróć. Taką żwirowaną. Okej. I może tu nawet później. Tylko nie wiem, czy to... Holender, nie tą drogą. Nie tą drogą, chociaż nie. Bo tak pomyślałem, żeby tu później można było zrobić jakiś, nie wiem, jakiś park mały czy coś, nie?
Cars are more than just parts from point A to point B.
Żeby tutaj tak, znaczy park, no, taki rekreacyjnie coś, nie?
They are also composed of industrial plastics, polymers.
Na razie bym poszedł po prostu,
Also know it's what's in the car that is more important than the car itself. And that's why it can also carry up to 300 kilograms of human, animal or consumer goods cargo. The climate control device drains the air temperature to 20 degrees Celsius.
znaczy bym po prostu poszedł tutaj w drzewa, nie?
It's comfortable for the majority of mammal species.
Bo jednak o wiele lepiej wygląda, jak taka rafineria jest w takim, powiedzmy, lesie już trochę schowana, niż bez lasu, nie?
In fact, perfect vessel for transport from short to medium distances, one believe that the price we are asking is a fair trade for the value transferred to the consumer.
No.
Sternberger, more than just an auto.
No i mówię, no i tutaj później może jakieś takie biura zarządu czy coś, nie? Może jakieś biuro. Szkoda, że nie można właśnie tego zrobić tak, żeby to było, wiecie,
Thank you for joining us for another relaxing hour here at Calm the Mind Radio.
w jakiś tam sposób,
This is your host, Katie Calloway.
kurczę, wiecie, połączone ze sobą, że po prostu to się, to jest do przemysłu jakby, tak? <clears throat> Dobra, tu musimy zrobić taki kawałek. I tutaj chyba będę musiał zmniejszyć to. Ok. W porządku. Właśnie jak tutaj jest z tym surowcem. Aha, dobra. Czyli tu musimy też zrobić małą modyfikację. Oleum pójdzie tutaj. A tu mamy co? Tu mamy? A tu jest to strefa wydobywcza, a tu też jest oleum. Kurde. To ja nie wiem, czy tego nie przenieść też tu. W sumie można by to zrobić tak, że tu. No bo później nie wiem, czy ta autostrada dokładnie będzie w tym miejscu, nie? Teoretycznie chyba tak, ale mogłoby zostać ewentualnie trochę przesunięta, nie? A kurde.
I z tego oleum byśmy tu zrezygnowali całkowicie. Na rzecz kruszców. Dobra, czyli to trzeba będzie wszystko przenieść. A kruszce tu zostaną. <laughs> Dobra, tu oczywiście brak wody widzę jakiś. Aha, bo dobra, czyli trzeba będzie nad wodą za chwilkę popracować. Dobra, i tu mamy później co tu jest? Fabryka wyrobów stalowych i fabryka lemoniady. Musimy plony i szkło. Szkło podlega jest w hutach, trzeba składać produkcji włókna szklanego. W sumie fajnie by było, żeby rozmieścić te fabryki bliżej tych różnych właśnie, tak wiecie, mamy fabrykę lemoniady, mamy tam plony oraz szkło. Więc dobrze by było, żeby fabryka lemoniady stanęła jednak gdzieś bliżej po prostu rolnictwa. Tak samo tutaj na przykład, no, piekarnia, nie? Produkty zwierzęce, plony i mąka, czyli wszystko to, co jest bliżej strefy przemysłowej, jeżeli chodzi o rolnictwo, nie? Więc na przykład taka piekarnia też lepiej, żeby stanęła bliżej rolnictwa niż, nie wiem, niż na przykład rafinerii, nie? Czy coś. No bo tutaj akurat rafineria, olej blisko. Tutaj mamy co? Fabryka wyrobów stalowych i tutaj mamy metale, czyli wszystkie rodzaje kruszce. <clears throat> Czyli w sumie wyroby stalowe możemy zrobić gdzieś właśnie w tym rejonie. <coughs> O kurde, tracę głos. Także możemy zrobić w tym rejonie, gdzie będzie właśnie wydobycie różnych tych właśnie kruszców i tak dalej. I tak, te kruszce tutaj standardowo byśmy też może zostawili. Bo spróbuję to gdzieś upchać w jednym kwadracie, a w drugim kwadracie zrobić standardowe wydobycie. Te, które jest, wiecie, standardowo w grze bez modu, bez DLC Industries. Także tak sobie to będziemy ogarniać. No i tą strefę rolniczą też przeniesiemy i jeszcze nie wiem, gdzie powstanie strefa rolnicza. No chciałbym chyba tutaj, nie? Chciałbym chyba tutaj, więc prawdopodobnie tutaj pójdziemy w rolnictwo. Pozbędziemy się trochę tych takich niedobitków. Tu zrobimy rolnictwo. No i prawdopodobnie nie wiem jeszcze jak tu z tą autostradą. Czy ona faktycznie będzie stąd, czy my ją przeniesiemy też tutaj.
You are
Pozbędziemy się tego. I wtedy tu będzie taki trochę większy obszar.
great unit.
No i wtedy tutaj połączenie do tej, plus do połączenie do tej strefy rolniczej i tak dalej, nie?
You a radio personality.
You could even have my job.
No, w sumie
Just be warned that the stuff here can quickly lead to mental instability.
nie byłoby to złe, nie? To, że z tą koleją też będzie tutaj zabawy trochę.
Too.
No dobra, słuchajcie, na razie na najbliższych odcinkach, na chwilę będziemy obecnie kończyć.
Zone here, folks.
Najbliższy odcinkach skupiamy się wyłącznie na tej strefie tutaj.
More
Miała być tylko ta, wychodzi na to, że będziemy tak naprawdę tą całą ogromną strefę przebudowywać. No i dajcie mi znać w komentarzu, co myślicie o tej właśnie autostradzie. Jakbyśmy ją, mówię, puścili gdzieś tutaj u góry. Nawet widzicie tędy, nawet jakby wziąć ją stąd i żeby ona sobie szła tędy. A z tego odcinka tutaj odtąd zrezygnować. Czyli w sumie zrezygnowalibyśmy gdzieś z tego kawałka do tego kawałka, czyli taki odcinek, po prostu zrezygnowanie. Na rzecz oczywiście autostrady tutaj, ale jednak z kilkunastoma to może nie, kilkoma połączeniami. No w zasadzie można było puścić, widzicie, tutaj tędy, pyk, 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 pyk. No, w sumie. I tutaj być może później, może bym tu jeszcze jakąś drugą nitkę zrobił gdzieś tej autostrady, może w tych rejonach. Bo wiecie, no jednak przez centrum miasta, żeby jeszcze autostrada biegła, nie? Do przemyślenia w sumie. Dobra, słuchajcie, więc cóż, widzimy się w kolejnym odcinku w niedzielę. Także do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, na razie, no i hej, hej.